24 lipca na pikniku pod szybem prezydent zebrali się pielgrzymi oraz chorzowianie w ramach Światowych Dni Młodzieży organizowanych w tym roku w Polsce.
Piknik pod szybem prezydent jest to wydarzenie, które pozwala wszystkim rodzinom, które gościły pielgrzymów, aby się spotkać i jest to taki piknik po prostu pożegnalny dzisiaj, gdyż jutro pielgrzymi wyruszają już do Krakowa na spotkanie z Ojcem Świętym. Jest to doskonała okazja do tego, żeby razem wspólnie spędzić jeszcze ten czas na zakończenie i się jeszcze sobą nacieszyć. Wszystkie miasta goszczące organizują takie koncerty, gdyż tak jak mówię, jest to doskonała okazja do tego, żeby jeszcze spędzić ze sobą ostatnie chwile, żeby pobyć razem i się po prostu pożegnać jeszcze na zakończenie w doskonałej atmosferze.
Na pikniku można było spotkać osoby z całego świata.
Kolejne wydarzenie, podczas którego w naszym mieście gościmy wielu przyjezdnych gości z całego, można powiedzieć, świata, bo rzeczywiście nie tylko z Europy. Czekamy na przybycie do Polski Ojca Świętego, jak widać w dużym gronie również w naszym mieście na ten kulminacyjny moment Światowych Dni Młodzieży.
I'm from Italy and we are here to meet our Pope, our Father, and so we are <laughs> happy because it's wonderful. We exchange our experience with the young people who live here. Hello, Chorzów! Thanks for all! We love you!
Kocham cię!
So far so good. Very nice, nice atmosphere. We came here with our host family, very nice host family.
It's a beautiful place. People are really nice and like it's really green and foresty and stuff. It's great. It's great. I'm enjoying it.
Organizatorzy pikniku przygotowali atrakcje dla najmłodszych, a na scenie wystąpiło wielu wykonawców.
Jest to już piąta edycja projektu Mozart kontra Sinatra, który rozwinął się od jednego koncertu. Zamysł był stworzyć jeden koncert muzyki rozrywkowej. Studiowałem w Stanach Zjednoczonych, spędziłem 4 lata na ulicy z Afroamerykanami, 12 lat w operze i zainspirowało mnie to, żeby połączyć klasykę z rozrywką, z czarnymi klimatami. I myślałem, że na jednym koncercie się skończy. Okazało się, że co roku było więcej, 3, 5, 7, 10. I stworzyłem taki cykl przeglądów regionalnych w 3 województwach.
Wystąpił również laureat telewizyjnego show Must Be The Music, zespół Albo i Nie.
Beatles ranek, to nie dam poznać po sobie.
W ramach Światowych Dni Młodzieży gramy w tej chwili trzeci koncert razem i jesteśmy pod takim wrażeniem po prostu publiki, która tutaj jest i całej atmosfery, która jest tego święta, że po prostu no, nie potrafimy wyjść z podziwu cały czas i bardzo chętnie już czekaliśmy, żeby dzisiaj jeszcze raz zagrać dla tej niesamowitej publiczności.
Mamy nasz repertuar i myślę, że jest dobry po prostu, że wpisuje się w te wartości, które niosą ze sobą Światowe Dni Młodzieży.
Gwiazdą pikniku był zespół Bracia.
Dzisiaj jest koncert związany ze Światowymi Dniami Młodzieży. Jadąc przez całą Polskę, widać, że ta młodzież z całego świata się zjeżdża. Bardzo nas to cieszy, że możemy być częścią tego przedsięwzięcia.
Nic dodać, nic ująć, a zagramy swój zwyczajowy set, także będzie i piosenkowo, i dosyć mocno czasami. Ale dziękujemy bardzo za zaproszenie. Mamy nadzieję, że
Sprostamy oczekiwaniom.
zmieścimy się w konwencji Światowych Dni Młodzieży.
Sporo miejsca mam, nikt nie będzie czuł się sam. Sądny dzień, w takiej chwili stoję tutaj, tego chcę.